Ja takiej muzyki dzisiaj muszę posłuchać. Na fulla, żeby wszystkich powkurwiać. A tutaj coś odpierdala? Kurwa, nakurwianie, kurwa, remontami. I ja nie mogłam spać, kurwa, o 8 rano. Skurwy jebane. Wyjebałabym, kurwa, ten budynek w pizdu dzisiaj. Kurwa. Ja muszę chyba dzisiaj takiej muzyki posłuchać, bo naprawdę. Tak o wszystkim, kurwa, na maksa dam, kurwa. Słuchać, kurwa. Skurwysyny, co mnie dzisiaj budziły, kurwa. Kurwa, tak się nie wyspałam. Na maksa, na maksa! Słuchajcie wszyscy, kurwa! Jak ktoś śpi, to mnie chuja w chuju to mam! Kurwy syny, mnie dzisiaj budziły jebane dziwki! Na 100%! Kurwa, jak to śpi, mam to w dupie! Kurwa. Skurwysyny mnie dzisiaj obudziły do dupy jebanej. Kurwa. Skurwysyny, ale ja po prostu nienawidzę, jak mnie ktoś, kurwa, budzi, rozumiecie? Godzina 8 rano, nie, nawet nie cała. I napierdalanie, kurwa. Skurwysyny jebane. Się tak wkurwiłam już, oh my gosh. Kurwa, dzięki chwilą. Skurwysyny jebane. Tak nienawidzę, jak mnie ktoś rano budzi, kurwa. A jutro? Jutro wstanę, bo już jutro wstanę i o godzinie, kurwa, 7:30 napierdalam tą piosenkę na maksa, kurwa, na maksa, rozumiecie? Kurwa. Tyle płacę kasy, kurwa, i co, ja się nie mogę wyspać do chuja? Wkurwiona jestem. Jeszcze mi się ta koszulka rozjebana skurwiała. A ten kawałek bardzo lubię. Skurwysyny jebane. Rozumiecie? Magic study, call me a fanatic. It's our Nie, nie dołączę do twojego zespołu, możesz wypierdalać. Co mam zrobić? Ej, ja miałam dzisiaj już stylizację przygotowaną, kupiłam sobie nowe spodnie, żeby być baggy trap girl. I co teraz? I co ja mam, kurwa, do tego założyć? Skurwysyny. A się wkurwiłam. Już mi się odechciało TikToków nagrywać, wszystkiego dzisiaj. Będziemy się takiej muzyki słuchać. Ja muszę wyrzucić wewnętrznego demona z siebie, kurwa, bo jestem tak podkurwiona, że naprawdę. Pierdolę, nie maluję się dzisiaj, mam to w piździe. Czekajcie, bo ktoś do mnie napisał. Piździe, czekajcie, bo ktoś do mnie napisał. To bym wszystkich wyjebała, rozumiecie? Postawiłabym bombę na największych budynkach świata i bym, kurwa, patrzyła, jak te wszystkie kurwy się popalą, rozumiecie? Nie jem. Nie jem nic. Jak będę się bardzo czuła głodna, to zjem jabłko. Ale tak to nie jem. Do lata trzeba formę zrobić. Pierdolenie. Jak się głodziłam, to ważyłam 54 kilo i kurwa byłam zajebista. Zrobię wszystko. Wszystko zrobię. Nawet jeżeli nie będę miała wpierdalać przez tydzień czasu, zrobię wszystko, żeby schudnąć. Kawusia z rana, papierosek, to jest posiłek, a nie. Zrobię wszystko, kurwa. Wszystko!
Zrobię wszystko. Rozumiecie? Nie, nic nie zamawiam, nic nie zamawiam, pierdolę. Zrobię wszystko. Wszystko, żeby być znowu XS, kurwa, jak kiedyś byłam XS-ką. Zrobię wszystko. Z takim postanowieniem wczoraj sobie powiedziałam, ostatni dzień jest wczoraj, od dzisiaj, kurwa, jem tylko palę szlugi i tylko piję kawę. I koniec, kurwa. I wyjebane mam na to. Koniec zamawiania pasibusa, koniec wpierdalania na live. Teraz macie mnie motywować, żebym nie wpierdalała, rozumiecie? Macie mnie motywować, żebym nie wpierdalała, a nie. Co zamawiamy do jedzenia? No wy się cieszycie, jak ja wpierdalam, jak to się nazywa. Ja wpierdalam kilogramy żarcia, później wyglądam, kurwa, jak beczka trzydrzwiowa. Dlatego ja po prostu powiedziałam, że od dnia dzisiejszego jestem tylko na kawie, na papierosach i na hormonach. Koniec, kurwa. Koniec! Może jak mnie będzie brzuch bolał, zjem połowę jabłka, nawet nie całe, żeby, wiecie, za dużo kalorii nie było. I chuj w to. Wy powinniście mnie motywować, a nie. Ile brakuje mi do butów? 490. A przy okazji macie Tipply, jak chcecie. Serio, ja od dzisiaj, ja tak zrobiłam kiedyś, jak byłam ten, po prostu nie jem, rozumiecie? Not eating. Dzięki za gifcioczki. Koniec. Koniec. No i ja się zmotywowałam dzisiaj, od dzisiaj w koniec wpierdalania, rozumiecie? Mam taką jedną koleżankę, co schudła właśnie na tym i ona mówi, ona se chwali. Wygląda jak kurwa jebana Kardashianka. I tak trzeba żyć, słuchajcie. O, już żołądek pracuje. Kubka z wczoraj wyjdzie. Nie idę na żaden trening, pierdolę treningi. Robiłam treningi, co nie mogłam schudnąć, bo wtedy byłam po treningach 4 razy bardziej głodna. Po prostu przestaję wpierdalać, rozumiecie? Przestaję, ja zrobię wszystko. Zrobię wszystko, żeby być kurwa rozmiar XS, tak jak kiedyś byłam. Tak. Koniec. Ja już nie wpierdalam. Serio wam mówię. Papierosek, kawa z rana. Później kładziemy się do łóżka. Włączamy sobie serial, żeby nie myśleć o jedzeniu. Ja dzisiaj nic nie jem, obiecuję, serio. Cały dzień będzie robiony live i zobaczycie, że nic nie zjem. No może pół jabłka. Pierdolę to. Pierdololos. Dzięki za gifcioczkos. Nie, ja pierdolę. Ja już szczerze powiem wam tak. O, mam jedną flarę, dobra, wypuszczam jedną flarę. No właśnie nie, u mnie to nie działa. Wiecie, co u mnie najlepiej działało? Po prostu nie wpierdalanie. Jezu, ej, 700... My już uzbieraliśmy 700 diamentów. Za co ja mam 700 diamentów już?
Czemu ja mam 700 diamentów? Przecież wy tyle giftów nie wysłaliście. Słuchajcie, używam flary. Puszczam wam flarę. Nie, ale serio. Ale serio, serio, serio. No inaczej nie umiem schudnąć. Nie umiem inaczej. Tak będzie najlepiej. Kawa, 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 papierosek i jakiś owoc, jeżeli wiecie. I koniec. I dam radę. Ja chcę być skinny legend znowu. Chcę być, kurwa, szczupła w chuj. I rzuciłam wczoraj zaklęcie. Więc możliwe, że się uda. Czarna i bez cukru. Ktoś ci wysłał dużego gifta, ale nie widziałaś, bo się darłaś. Oh my gosh, to dziękuję bardzo komuś. Ja nie widziałam, bo już mamy 700 diamentów. Boże święty, w pół godziny my prawie tysiaka uzbieraliśmy. Jezu, dziewczyny. Ja, slay, pieniądze. A czemu pijaczka Violetta ma, kurwa, moderatora? Kto to jest, kurwa, pijaczka Violetta? Kto tu ma, kurwa, moderatorów? Przepraszam bardzo. Nie, czekajcie, bo ja nie wiem, komu ja moderatora tutaj dałam. Moderatorzy. O kurwa, tutaj jeszcze Clouds ma. Kaczka nie obejrzała mojego, usuwamy. Ja tu wszystkich, Ula może mieć dostęp. Kurwa, to są jeszcze ludzie. Oh my gosh. Nie, ja usuwam wszystkich moderatorów. Ja nie potrzebuję moderatorów u siebie na live'ie. Clouds jeszcze ma moderatora tutaj. Wypierdala. Czemu pijaczka? Kto to jest? Usuwamy. Za moderatora, jeżeli ktoś wyśle 1000 monet. Nie no, więcej, 2000. Ktoś wyśle 2000 monet, to wtedy możemy i musi być zweryfikowany. Czekajcie chwilę. No muszę tu pousuwać wszystkich. To są w ogóle ludzie, którzy już na live nie wchodzą w ogóle. Czego ci ludzie mają mieć moderatora? Bez sensu to jest. Ula może mieć moderatora. Mogę coś zaśpiewać? Jasne. No myślałam, żeby znowu wziąć Ozempic. Ale stwierdziłam, że teraz po prostu nie będę wpierdalać. W ogóle. No, będę sobie codziennie powtarzała, nie jesteś głodna. Nie jesteś głodna. Że tak naprawdę poczucie głodu, no bo zobaczcie, dlaczego ja sobie to tak obmyśliłam, dlaczego ludzie, którzy... Jest już mi głos wysiada, nie? <clears throat> Dlaczego ludzie, niektórzy potrafią wpierdolić takie duże ilości jedzenia, I nadal są głodni, a niektórzy dosłownie, ja widzę po Uli na przykład, Ula potrafi cały dzień nic nie jeść, zje dosłownie maka, tam, nie wiem, wrapa i w ogóle i chuj. I ona jest najedzona. I tak naprawdę od czego to zależy, że ktoś potrzebuje tyle, a tyle? Od rozjebania żołądka. Wiecie, o co chodzi? Jeżeli mi się żołądek skurczy i będę cały czas mówiła, wpierdalała w głowę, nie jesteś głodna, nie jesteś głodna, chcesz być skinny legend. Tak jak te wszystkie modelki, to kurwa schudnę. Tak jak kiedyś zrobiłam i z 54, 53 kilo ważyłam i było, no dobra, wtedy było niezdrowo, ale wiecie, o co chodzi. Czekajcie.